Witam serdecznie. Mamusie zawsze pozostają mamusiami, nawet gdy mają cztery łapy i ogon. Oczywiście nie wszystkie zwierzęta są najbardziej wrażliwymi, czułymi mamusiami, ale dziś opowiemy o tych najlepszych. Oni, tak samo jak i nasze mamusie, kochają swoje dzieci i tak samo dbają o swoje potomstwo. Mało kto wie, ale słonie są bardzo zorganizowanymi, inteligentnymi i społecznymi zwierzętami. Ponadto mają bardzo rozwinięte uczucia, potrafią mocno przywiązywać się, więc te zwierzęta całe życie spędzają z jednym stałym partnerem. I oczywiście słonice wykazują większą troskę o swoje dzieci. Przykładem tego jest historia, która zdarzyła się w Indiach. Jakoś z rana mieszkańcy wioski zauważyli słonicę, która na brzegu kopała dziurę w ziemi. Jak się później okazało, robiła to przez całą noc. Rzecz w tym, że do starej opuszczonej studni trafiło jej słoniątko, które wydostać się samodzielnie z tej pułapki nie mogło. Dlatego mama słonica próbowała pomóc swojemu dziecku. W ten sposób męczyła się prawie 11 godzin, próbując uratować swoje dziecko. Jednak szkody od jej pracy było znacznie więcej niż pożytku, bo maluch coraz głębiej wchodził pod ziemię. Mama za dużo ważyła, a krawędzie studni kruszyły się, co znacznie utrudniało całą akcję ratowniczą. Najprawdopodobniej słoniątko by zginęło, gdyby z pomocą nie przyszli mieszkańcy sąsiedniej wsi. Musieli odwrócić uwagę matki od dziecka, która pragnęła wziąć udział w akcji ratowniczej. Do tego słonica matka mogła stwierdzić, że ludzie wyrządzą krzywdę jej wielkiemu maluchowi. Odwracając uwagę słonicy od małego słoniątka, udało się im z jednej strony wykopać przejście podziemne, aby usunąć część brudu, w którym utkwiło słoniątko. Mieszkaniec Jitendra Tiwari opowiedział: Ścięliśmy kilka pni bananowca i rzuciliśmy je obok dziury w ziemi. Z tego powodu mama słonica na chwilę odeszła. W ciągu tego czasu usunęliśmy wszystek piasku z dziury, który przeszkadzał słonicy w wyciągnięciu swojego dziecka. W końcu słonica już miała możliwość podejść do swego potomka bliżej. Mocno chwyciła dziecko trąbą za tułów i wyciągnęła ze studni. Szczęśliwa matka i dziecko, pochylając się do siebie, by dać wyraz uczuciom, ruszyli dalej w swoją drogę. To, że słonica nie zostawiła swojego dziecka w potrzebie, nie jest czymś zdumiewającym, ponieważ słonie to jedne z najbardziej troskliwych rodziców wśród zwierząt. Zazwyczaj mama słonica nosi dziecko w swym brzuchu przez prawie 22 miesiące, co uznawane jest za jeden z najdłuższych okresów ciąży w świecie. W pierwszych dniach swojego życia słoniątka są całkowicie zależne od swoich matek. Mama uczy go, jak sobie radzić z trąbą, aby potrafić pić i jeść. Następnie to ona pokazuje, jak chronić skórę przed oparzeniami słonecznymi, używając gęstego błota. A dzieci sieroty z radością są przyjmowane przez samice ze stada, które dbają o te wielkie maluchy jak o swoje własne dzieci.
Jeśli słonica jest zmęczona albo zajęta, inni członkowie stada będą opiekować się jej słoniątkiem. W czasie poważnego zagrożenia słonie uciekają, trzymając młode w środku koła. Jeśli dziecko jest jeszcze zbyt małe, aby nadążyć za starszymi, to matka niesie go trąbą. W sieci krąży bardzo urocze wideo o małpie, która bez żadnych argumentów naukowych dowodzi bliskość genetyczną naczelnych do gatunku ludzkiego. To prawdziwa kochająca i opiekuńcza mamusia. Użytkownicy sieci dosłownie zachwyceni są tym, jak matka małpa karmi mlekiem z buteleczki swoje dzieciątko. Delikatne i mocne przygarnięcie, pieszczoty, uwaga, częste pocałunki. Chyba tym wszystkim matki otaczają swoje dzieci. Są wzruszające sceny, które w wykonaniu zwierząt wyglądają dziwnie i niesamowicie słodko. Różne gatunki małp dbają o swoje potomstwo inaczej. Spośród nich wyróżnia się najbardziej uważna matka, matka orangutan. Samica orangutana to wysoce inteligentne zwierzę, której głównym celem jest macierzyństwo. Spędza prawie całe swoje życie wysoko na drzewach. Ta samica codziennie pracuje nad budową nowego gniazda. Ponadto robi ona to nie więcej niż 5 minut dziennie. Głównymi materiałami budowlanymi w tej nieskomplikowanej robocie są gałęzie i liście. Orangutany mogą zajść w ciążę tylko jeden raz w ciągu 8 lat, więc dzieci są zawsze bardzo upragnione i kochane. Samice dbają o ich życie tak samo jak o swoje własne. Nie wypuszcza od siebie dzieci, dopóki te nie osiągną wieku 6-7 lat, a to najdłuższe uzależnienie od matki spośród wszystkich zwierząt na Ziemi. Głównym celem większości samców jest parowanie się, po którym odchodzą. Młode samce nie są gorsi od swoich dorosłych krewnych i próbują odejść od swoich matek o wiele częściej niż ich siostry, które pozostają z matką i przejmują jej doświadczenie w sprawach wychowania potomstwa. Samice aligatorów są uznawane za jedne z najbardziej troskliwych matek w świecie zwierzęcym. Jeszcze przed tym, jak złoży jaja, mama aligator z wielką precyzją wybiera miejsce do ich umieszczenia. Ale co ciekawe, mama aligator urządza dwa różne gniazda, jedno dla przyszłych dziewcząt, drugie dla chłopców, budując jedno gniazdo w kupie zgniłych ciepłych liści, a drugie osłaniając chłodnawym mchem. Po tym, jak jaja są już w gniazdach, mama podejmuje stałą wartę, broniąc jak czujny stróż swoich przyszłych dzieci. Wiadomo, że będąc pod taką ochroną praktycznie wszystkie jaja pozostają w stanie nienaruszonym. A od razu po tym, jak pojawią się małe krokodylątka, mama zabiera wszystkich do swojej ogromnej paszczy. Ale wcale nie po to, aby zjeść je na śniadanie, tylko aby bezpiecznie trafiły do wody. O swoje dzieciątka matka troszczy się jeszcze w ciągu całego roku. Samice zawsze są w pobliżu i w razie potrzeby chronią swoje dzieci.
Żyjące w bardzo trudnych warunkach klimatycznych białe niedźwiedzie wykazują godny naśladowania wzór troski i opieki nad swoimi dziećmi. Mama niedźwiedzica, przygotowując się do porodu, aktywnie przybiera na wadze, która do momentu pojawienia się potomstwa zwiększa się niemal dwukrotnie. I to wszystko jest potrzebne tylko po to, aby nie umrzeć z powodu wycieńczenia po pojawieniu się malutkich niedźwiadków. Przecież trzeba je nie tylko urodzić, ale i wychować. A to nie jest szybka akcja. Przed porodem niedźwiedzica urządza sobie w śniegu przytulne legowisko, gdzie przebywa w stanie półśpiączki. Podobny stan do tego, który praktykują jej kontynentalni bracia. W tym stanie dochodzi do porodu. Białe misie, które już zjawiły się na świecie, są zupełnie bezradne i wymagają całodobowej opieki matki. I właśnie w tej sytuacji przydaje się zakumulowana waga. Mama niedźwiedzica starannie karmi swoje dzieci w ciągu 8 miesięcy, a dopiero po tym wychodzi z nimi z legowiska, aby zabrać je do wody i nauczyć łapać ryby. Jeszcze w ciągu kilku kolejnych lat mama niedźwiedzica dba o swoje niedźwiadki, ucząc je wszystkich sztuczek życia w trudnych warunkach arktycznych, wykazując wzór matczynej miłości oraz troski o swoje potomstwo. Jeżyca jest bardzo sumienną matką. Ona zawsze zawczasu zadba o pokój dziecięcy dla swoich maluchów, okrągłą norę pod ziemią, której podłoga wyściełana jest grubą warstwą suchych liści. Tu właśnie przychodzi na świat 7-8 maluchów, ślepych, bezsilnych, różowych i miękkich. Po 2 tygodniach otwierają się im oczy i już są porośnięte kolcami. W pierwszych dniach matka ani na chwilę nie pozostawia małych jeżątek i karmi je swoim mlekiem. Wychodząc z nory, zamyka tam dzieci trawą i liśćmi i nie widać maluchów i ciepło im w takim opakowaniu. Kiedy jeżątka otwierają oczy i zaczynają wychodzić z gniazda, tulą się do siebie. Jeśli zagubili matkę, żałośnie piszczą, a matka biegnie z powrotem i szuka zagubionych maluchów. Znajdzie je i popcha nosem, aby nadążali. Jeszcze jedna opiekuńcza mama. Lis. Przed pojawieniem się potomstwa lis urządza swoją norę w najbardziej odległym miejscu lasu. Oprócz głównej nory, ostrożna lisica buduje jeszcze kilka nor na zapas, tak aby w razie niebezpieczeństwa było którędy przeciągnąć małe lisiątka. Kiedy rodzą się maluchy, matka karmi je swoim mlekiem i grzeje swoim ciałem. W okresie pierwszych miesięcy opuszcza ona norę tylko z powodu głodu i po udanym połowie znowu spieszy do dzieci. Po upływie 2 miesięcy lisięta już mają otwarte oczy i nawet zęby. Wtedy matka bierze je za kark i wynosi na miękką trawę na słońce. Lisica uczy swoje dzieciaki ostrożności.
Gdy tylko lisięta usłyszą podejrzany szelest, mkną ze wszystkich sił i ukrywają się w norze. Codziennie matka zabiera dzieci pod promienie światła słonecznego. Lisięta bawią się w trawie, biegają za sobą, a lisica siedzi i pilnuje. Na początku lisica sama przynosi im pokarm, myszkę, żabkę, a gdy już trochę dorosną, matka zaczyna ich uczyć sztuki polowania. Odprowadza dzieci dalej od nory i pokazuje, jak złapać chrząszcze, motyle i myszy. Kangur. Niesamowite stworzenie. Są nie tylko pięknymi i niezwykłymi zwierzętami, ale jeszcze opiekuńczymi matkami. Nawet u olbrzymich kangurów po urodzeniu dziecko waży mniej niż 100 gramów. Noworodek wpełza do torby lęgowej matki, gdzie ssie mleko z jednego z czterech sutków. Kangur może produkować cztery rodzaje mleka o różnym składzie, który zmienia się wraz z rozwojem młodego kangurzątka. Matka troszczy się o swoje dzieciaki nawet po tym, jak opuszczą torbę lęgową. Kangur rudy ma unikatową cechę, która pozwala mu zadbać o ochronę swego gatunku. Mimo to, że samica kangura po kryciu zwykle płodzi tylko jedno dzieciątko, może ona na jakiś czas zatrzymać pojawienie się na świecie następnego, dopóki nosi pierwsze, a samiec do tego nie jest zupełnie potrzebny. W ten sposób, w przypadku gdy samica straciła malucha, albo jak to czasami bywa, on szybko wyrósł i opuścił torbę matki, ona może od razu zajść w ciążę. Jednak z tej opcji, która pozwala opóźnić rodzenie się potomstwa, kangury rude korzystają i w przypadkach, gdy znajdują się w niesprzyjających warunkach do przetrwania i kontynuacji rodu. Oprócz tego inną ciekawą cechą tego gatunku jest to, że samica kangura produkuje mleko o różnej zawartości tłuszczu dla dzieci w różnym wieku. Ponadto może to robić jednocześnie. Każdy rodzaj mleka jest produkowany w innym sutku. Takie oto są radości i trudności macierzyństwa w świecie dzikiej natury. Napisz w komentarzach, o czym twoim zdaniem powinno być następne wideo. A to już wszystko na dzisiaj. Zostaw lajka i zasubskrybuj nasz kanał. Do usłyszenia.